Siemanko, z tej strony Skała, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem odbieramy nagrody za FUT Champions. Ja... Tak samo jak w pierwszej paczce, tak i w drugiej. Brak ekranów. Kevin Volland, osiemdziesiąt dwa, napastnik z Bayer Leverkusen. O. Jest legenda, jest ikona, Frank Ribery. <laughs> Jeszcze Krzysztof Piątek dodatkowo. Wystawiamy ich na listę transferową. Nieciekawe trafy w tym tygodniu. Wręcz bym powiedział tragiczne. No ale trudno, tak to jest. Tak to jest.
Dobra, i czas na ostatnią paczkę. Paczkę za pięćdziesiąt ka. Let's go. O! Jest inform, ale... Ale nie o takim informie marzyłem. Almosalem. siedemdziesiąt sześć overall bramkarz. Oj. Koszmarny traf. No jeszcze był Dele Alli. No ale to tyle. No. Nieciekawe trafy. Wręcz koszmarne. Na listę. To tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Powinny się pojawiać regularnie na moim kanale. Nara.